Witajcie, moi drodzy. Mamy kolejną prelegentkę na ściance. Konferencja Rozwojowy Eden trwa. Dziś dzień warsztatowy, a ze mną Izabela Kulesza. Witaj, Izabelo.
Witam, witam Ciebie, witam wszystkich.
Z Izą znamy się chwilkę, ale już zaczęło się przed naszą konferencją. To, co Iza prowadzi, zaczęło się u nas w tym samym mniej więcej czasie, kiedy Iza wprowadzała świetną akcję, o której też za chwilę powiemy. Natomiast teraz powiedz słów parę o warsztacie, który prowadziłaś, o harmonii finansowej. Były ćwiczenia, była rozmowa, były momenty o, aha, nie takie odkrywcze, aha, bardziej takie aha, te moje wydatki to tak wyglądają. Powiedz, o czym był ten warsztat. Dla tych, którzy nie byli, żałujcie, bo było świetnie.
Mhm.
Mm, o czym to było?
E, no właśnie, ja sobie tak pomyślałam, że właśnie wszystkie osoby, które przez pierwszą część, e, tak, e, unosiły się trochę nad ziemią, e, były w takiej właśnie energii duchowości, no musiały mieć takie twarde lądowanie, bo uziemiłam je i to bardzo szybko. Mm, także ja podchodzę zawsze w bardzo praktyczny sposób do warsztatów, więc rozmawialiśmy o tym, co jesteśmy w stanie dzisiaj zrobić ze swoimi pieniędzmi, z poczuciem, e, jak poczucie własnej wartości przekłada się na też nasze decyzje zakupowe, e, i też jak działa marketing, reklama, żeby być też tutaj przez chwilę uważnym, żeby złapać sobie tą stop klatkę, kiedy, e, chcemy coś kupić, żeby dać sobie trochę czasu, mm, ale żeby jakby też pokazałam takie proste narzędzia do wprowadzenia na co dzień, jeśli chodzi o taką weryfikację kosztów, planowanie, podział budżetu. Mm, rozmawialiśmy też o dokumentach bezpieczeństwa, rozmawialiśmy o edukacji finansowej dzieci, e, które są obserwatorami, prawda? One nie zachowują się tak, jak my im mówimy, że mają robić, tylko patrzą, mm, bo jesteśmy dla nich takim żywym przykładem. Także, e, przepiękny warsztat, cudowna energia, było mi bardzo miło, naprawdę mnóstwo pozytywnej energii. E, bardzo się cieszę i bardzo dziękuję.
To jest ciekawe, bo zazwyczaj jak pojawiają się tematy świadomości czy jakichś warsztatów rozwojowych, tak jak Rozwojowy Eden, konferencja, i my też parę takich pytań dostałyśmy, że zapraszamy Ciebie, że ale jak to jak, jakim ty elementem tej konferencji z tym te, swoim tematem możesz być, bo cóż to jest o świadomości, o rozwoju, gdzie tu narzędzia rozwojowe?
Mhm.
A Ty dzisiaj, myślę, w piękny sposób <laughs> pokazałaś, że właśnie to zresztą, o czym przed chwilą powiedziałaś, ta świadomość tego, że właśnie na co wydaję, jak wydaję, ile wydaję, jak zarządzam, jaką mam relację ze swoimi dziećmi w stosunku do pieniądza, ze swoim partnerem w stosunku do pieniądza, ze swoimi rodzicami w stosunku do tych wydatków też, to jest ogromna, nieistotna wiedza na temat właśnie rozwoju świadomości i rozwoju osobistym.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, bo pieniądze tak naprawdę są nam potrzebne do tego, żeby się rozwijać. I my bardzo często o tym zapominamy. E, właśnie, mm, często traktujemy pieniądze jako coś takiego, e, niefajnego, niedobrego, nadajemy pieniądzom złe znaczenie. E, natomiast właśnie ja się staram odczarować, e, i budżet, i pieniądze, i pokazuje, że właśnie być w przepływie takiego bogactwa, dobrobytu, daje nam poczucie spokoju. My się dzisiaj bardzo często martwimy o sytuację finansową, no ale z drugiej strony właśnie tak zamiatamy to pod dywan i myślimy, że to jakoś tak będzie, albo skoro jest źle, to tak być musi. No właśnie nieprawda, bo my żyjemy dzisiaj w, właśnie w czasach ogromnego dostępu do wiedzy. Dlaczego mamy się rozwijać tylko duchowo? Tak naprawdę jeśli ta sytuacja materialna nie będzie poukładana, no to w którymś momencie też może nam zabraknąć po prostu też narzędzia do innego rozwoju. To się, ja w ogóle twierdzę, że pieniądze przeplatają nam się przez wszystkie obszary życia, więc jeśli my tego nie zrobimy, nie uporządkujemy, no to to wszystko do końca też nie jest takie spójne, więc nie możemy udawać, że pieniądze są poza rozwojem osobistym i w ogóle z czym do ludzi, prawda?
Jasne, ja tak powiedziałam ogólnie, bo wydaje mi się, że uczestnicy konferencji, ci, którzy byli tutaj w ten weekend szesnastego siedemnastego listopada z nami w Sopocie, którzy obejrzą wykłady, które miały miejsce, nasze live'y, też obejrzą nasze wywiady, to są osoby, które są bardziej świadome, bo finanse pojawiają się w tym świecie rozwoju osobistego w kontekście obfitości finansowej, bo chcę mieć dużo pieniędzy, afirmuję, wizualizuję, piszę, yy, robię różnego rodzaju tego typu rzeczy, aby tych pieniędzy było więcej.
Mhm. Mhm.
A ta świadomość wiąże się również z tym, o czym Ty mówisz, czyli twardo stanięcie na ziemi i popatrzenie na te pieniądze w poważny sposób, choć one, tak jak mówię, ludzie świadomi wiedzą, że to się wszystko łączy.
Mhm.
Wczoraj było o totalnej biologii. Jaka jest też relacja?
Mhm.
Tam się też pojawiły pytania, skąd się bierze taka Twoja relacja tutaj, że na przykład dużo wydajesz albo pieniądze się Ciebie nie trzymają.
Mhm.
Natomiast, tak twardo stąpając po ziemi, można też popatrzeć od tej strony, na którą Ty zwracasz uwagę, czyli może się Ciebie nie trzymają, bo bezsensownie je wydajesz. To może być związane z czymś, na przykład z totalnej biologii, natomiast to są też takie proste rzeczy.
Mhm. Tak. Mhm.
Weź kartkę papieru, takie ćwiczenie, jak Ty dzisiaj zrobiłaś, tak?
Mhm. Znaczy ja powiem więcej, ale ta, absolutnie się z Tobą zgadzam, ale też zawsze zwracam uwagę na to, że właśnie skoro my sobie afirmujemy bogactwo, e, i, i chcemy tą obfitość do siebie przyciągnąć, ale z drugiej strony mamy nieprzepracowane przekonania negatywne i jednak tak, bogaci ludzie nas denerwują, zazdrościmy im, e, no to nie staniemy się ludźmi, którzy nas wkurzają, a skoro nas wkurzają, to trzeba się zastanowić dlaczego, skąd taki wrz-, wzorzec, e, i warto właśnie z tym później sobie popracować, no i wtedy to rzeczywiście ma sens.
Mhm. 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 Jasne. Można sobie pouwalniać emocje, właśnie poszukać totalnej biologii w bardzo wielu narzędziach, które też były wczoraj i dzisiaj, ale takie realne, wiecie, spojrzenie, tak jak właśnie na, na tych ćwiczeniach, o których wspomniałam, mm, popatrzenia sobie na wydatki, na przychody, na relacje swoje z pieniędzmi, że jest ogromnie istotne, bo to jest właśnie świadomość.
Mhm.
Nie możemy afirmować, że te pieniądze po prostu spłyną na nas i robić dużo niepotrzebnych rzeczy, niepotrzebnych wydatków. Tak?
Tak, także tak, bardzo się cieszę, że też właśnie organizując takie wydarzenie spojrzałyście na to właśnie szerzej.
Mhm.
I tak jak widać było dzisiaj po uczestnikach i uczestniczkach, taki warsztat był po prostu potrzebny.
Świetnie. Taki warsztat jest potrzebny. Bardzo się cieszymy, że przyjęłaś nasze zaproszenie, bo też uważamy, że to jest ważny temat.
Mhm.
A to jest szczególny moment, bo przyjęłaś to nasze zaproszenie właśnie w tym swoim całym zabieganiu.
Tak.
Powiedzmy o tym. Prowadzisz teraz, jesteśmy w trakcie, jesteśmy w połowie ogólnopolskiej akcji Zbieramy Paragony.
Tak. <laughs> Tak. Mhm.
Powiedz, na czym polega ta akcja i do czego zapraszasz ludzi, bo to też jest bardzo świadomości, to się bardzo łączy z rozwojem osobistym.
Mhm. Tak, ja zachęcam poprzez swoją akcję Cała Polska zbiera paragony do tego, żeby właśnie Polacy na podstawie zbierane, zbierania i weryfikacji paragonów zwrócili uwagę na co i ile wydają pieniędzy, bo też właśnie z własnego doświadczenia wiem, że czasami nam się coś wydaje, ale to może się zupełnie mijać z prawdą, ile faktycznie i na co wydajemy swoich pieniędzy.
Mhm. Mhm.
Często nie zaopiekujemy tematy ważne, czyli właśnie kwestie związane z ubezpieczeniem czy z emeryturą, bo mówimy, że często nas na to nie stać, wydać te dwieście czy trzysta złotych, a idziemy i lekką ręką wydajemy te dwieście czy trzysta na ciuchy, na jedzenie na mieście, na alkohol czy na inne rzeczy, więc warto sprawdzić rzeczywiście, jak to wszystko wygląda.
Mhm.
I ponieważ jesteśmy, to, że jesteśmy w połowie kampanii, nie oznacza, że inni jeszcze nie mogą dołączać. Wręcz przeciwnie, dlatego że grupa zostaje, można być przez cały rok, wsparcie się tam otrzymuje przez cały rok, więc jest i nagrany live ze wskazówkami, można pobrać sobie gotowego Excela z gotowymi właśnie formułami.
Mhm.
Jest mnóstwo motywacji, takiego wsparcia, no bo to jest grupa zamknięta, tam są osoby, które rzeczywiście chcą coś z tymi finansami poprawić.
Mhm. Dlatego pewnie nasze drogi się zbiegły, bo Ty o edukacji takiej, my również, bo to o narzędziach rozwojowych.
Tak.
Także bardzo Ci dziękuję raz jeszcze za ten wspaniały warsztat, za przyjęcie zaproszenia, za bycie z nami.
Mhm.
Zapraszamy Was wszystkich, ja ze swojego imienia, w swoim imieniu, <laughs> tak, swoim i Kamili, organizatorów. Zapraszamy wszystkich do um, oglądania również live'a z Izabelą, do dołączenia do akcji, bo jeszcze można, ale nawet po akcji, jeżeli ktoś to obejrzy, to wskakujcie i szukajcie.
Tak.
Cała Polska zbiera paragony akcji, bo warto, bo Izabela tam naprawdę uświadamia pięknie, co też my robimy na konferencji Rozwojowej Eden i zapraszamy na kolejne edycje.
Cudownie, już się cieszę po prostu.
<laughs>
Bardzo dziękuję za zaproszenie i oczywiście do zobaczenia.
Dziękuję.
Dzięki.